Moi drodzy, wszyscy z nas znają Kleopatrę siódmą i musimy przyznać, że jej sława przyćmiewa, rzuca ogromny cień na życiorys jej córki, również Kleopatry, Kleopatry Selene, która, tak jak i matka, była królową. Co prawda nie królową Egiptu, ale Mauretanii i służyła jako taki przenośnik transformacji, symbol transformacji epoki hellenistycznej do epoki pryncypatu. Właśnie Kleopatra Selene. Ale jeszcze słowem wstępu podziękowania czcigodnym patronom kanału, a zwłaszcza Tomaszowi Flawiuszowi, Albertowi, Etmanowi, Artoriusowi Kastusowi i Łukaszowi. Kleopatra Selene była bliźniakiem. Jej bliźniakiem był jej brat Aleksander Helios. Ojcem był Marek Antoniusz, który w czterdziestym roku przed naszą erą zimował w Aleksandrii wraz z, oczywiście ze słynną Kleopatrą siódmą. Później jednak na parę lat się rozstali i ojciec swoje dzieci, bliźniaki, zobaczył dopiero w trzydziestym siódmym roku. I tak naprawdę od momentu urodzenia Kleopatra Selene była przeznaczona do współrządzenia Egiptem wraz ze swoim przyrodnim bratem Cezarionem, którego ojcem był Juliusz Cezar. Mieli oni wziąć ślub i razem rządzić Egiptem, tak jak to i dawniej bywało. Niestety do tego nie doszło, bo jak wiemy, Antoniusz się pokłócił z Oktawianem, doszło do wojny domowej i Oktawian przejął cały Egipt. Jak wiemy, Marek Antoniusz i Kleopatra odebrali sobie życie, ale pozostała kwestia dzieci Antoniusza i Cezara również. Tak więc Cezarion i Antyllus, czyli syn Antoniusza i Fulwii, obaj zostali przez Oktawiana pozbawieni życia, opisuje to Plutarch. Jeśli chodzi o dzieci Antoniusza, Antylus, jego syn z Fulwią, został zdradzony przez Teodorusa, jego wychowawcę, i skazany na śmierć. A po tym, jak żołnierze odcięli mu głowę, jego wychowawca zabrał niezwykle cenny kamień, który chłopiec nosił na szyi, i przyszył go do własnego pasa. I chociaż zaprzeczył temu czynowi, sam został skazany i ukrzyżowany. Dzieci Kleopatry wraz z ich towarzyszami były trzymane pod strażą i dobrze traktowane, ale Cezarion, o którym mówiono, że jest synem Kleopatry z Juliuszem Cezarem, został wysłany przez matkę z dużym skarbem do Indii przez Etiopię. Tam Rodon, inny wychowawca jak Teodorus, przekonał go do powrotu na tej podstawie, że Cezar zaprosił go do przejęcia królestwa. Ale gdy Cezar rozważał tę sprawę, Areius powiedział: nie byłoby dobrze, gdyby Cezarów było zbyt wielu. Jeśli więc chodzi o Cezariona, to został on później zabity przez Cezara po śmierci Kleopatry. Jakie były plany Oktawiana co do bliźniaków i ich młodszego brata, Ptolemeusza Filadelfusa, który również był synem Marka Antoniusza i Kleopatry? Być może chciał on później osadzić ich na tronie Egiptu, który byłby całkowicie podległy Rzymowi. Na pewno zabrał ich do Rzymu po to, żeby pokazać ich w swoim triumfie. Tam oddał ich pod opiekę do domu swojej siostry Oktawii. Jednakże tylko Kleopatra i Aleksander wzięli udział w tym triumfie. Co się stało z małym Ptolemeuszem, nie wiadomo. Tak samo co się później działo z Aleksandrem Heliosem po tym triumfie, również nie wiadomo. Być może po prostu umarli, być może ktoś im po cichu pomógł. Kleopatra Selene zaś przez te kilka lat żyła sobie dobrze w domu Oktawii. Tam też poznała swojego przyszłego męża, ale oczywiście nie było to małżeństwo z miłości, z wyboru, tylko zaaranżowane przez Augusta, czyli Gaiusa Juliusa Jubę. Juba również był zakładnikiem, ofiarą swojego ojca, a konkretnie przegranej sprawy tego ojca, gdyż Juba, ojciec Juby, sprzymierzył się z siłami Pompejusza w wojnie domowej przeciwko Cezarowi. Zresztą sam Cezar też ciekawie o tym pisze. W międzyczasie król Juba, wyjęty spod prawa przez wszystkie swoje społeczności, którymi rządził, desperacko próbował ocalić swoje życie. W końcu po kolacji z Petrejusem stoczył z nim pojedynek na miecze, aby stworzyć wrażenie, że obaj spotkali się z waleczną śmiercią. Lecz miecz silniejszego mężczyzny, Juby, z łatwością położył kres Petrejusowi, jego słabszemu przeciwnikowi. Następnie Juba sam próbował przebić się mieczem, ale nie będąc w stanie tego zrobić, z powodzeniem ubłagał swojego niewolnika, aby go zabił i w ten sposób osiągnął swój cel. Także Juba, tak samo jak Kleopatra i Helios, był wzięty do Rzymu po to, by wziąć udział w triumfie. Taka rzymska tradycja. Prawdopodobnie Juba towarzyszył Tyberiuszowi i Marcelusowi na kampanii w Hiszpanii w około dwudziestego piątego roku przed naszą erą. Wiadomo, August tam toczył wojnę z Celtybirami i się tam jakoś sprawdził, nie? Był pod obserwacją i w zamian za to August oddał mu w królewskie władanie ziemię jego ojca, czyli Mauretanię. Mauretania i tak była ciężkim, prawie w ogóle niezjednoczonym terytorium. August nie chciał się tam w to mieszać, bo to była skomplikowana sprawa, nie wiadomo było, wiadomo, Afryka, północna pustynia, nie wiadomo było do końca, o co chodzi, więc wysłał Jubę, który był oczywiście jakby no, genetycznym następcą poprzedniego króla, znał się z tymi ludźmi, pochodził od tych ludzi i lepiej tą Mauretanią zarządzał. No i razem z nim jako królową i żonę wysłał Oktawian również Kleopatrę Selene. Dion pisze tak. Taka była ta dwójka i taki był ich koniec. Jeszcze trochę cofając się do innych dzieci. Z ich dzieci Antyllus został natychmiast zabity, chociaż był zaręczony z córką Cezara i schronił się w świątyni swego ojca, którą zbudowała Kleopatra, a Cezarion podczas ucieczki do Etiopii został dogoniony na drodze i zamordowany. Kleopatra została poślubiona Jubie, synowi Juby. Dlatego człowieka, który wychował się w Italii i był z nim na kampaniach, Cezar dał zarówno pannę, jak i królestwo swoich ojców, a jako przysługę dla nich oszczędził życie Aleksandra i Ptolemeusza. No tutaj Dion pisze, że Aleksander i Ptolemeusz przeżyli. Na jak długo? Może rzeczywiście przeżyli i żyli sobie gdzieś wygodnie i bezpiecznie. Juba i Kleopatra na swoją nową stolicę wybrali przybrzeżne miasto Jol, któremu nadali nowe imię Cezarea, zreformowali całkowicie, przebudowali, stworzyli jakby nową stolicę Afryki Północnej, taką małą Aleksandrię. Wiadomo było, czym się wzorowali. Stworzyli teatr, wielkie mauzoleum, inspirowane mauzoleum Augusta, o którym był odcinek parę dni temu na kanale, wielką bibliotekę, która słynęła ze swojej specjalności, czyli literatury punickiej, o której wspominał Ammianus Marcellinus. I miejsce to opisuje Strabon. Na tym wybrzeżu znajdowało się miasto o nazwie Iol, które Juba, ojciec Ptolemeusza, odbudował i zmienił jego nazwę na Cezarea. Ma port i małą wyspę przed nim. Pomiędzy Cezareą a Tretą znajduje się duży port zwany Salda, który obecnie stanowi granicę między terytoriami podległymi Jubie i Rzymianom, albowiem kraj ten podlegał wielu zmianom, mając wielu okupantów, a Rzymianie w różnych okresach traktowali niektórych z nich jako przyjaciół, innych jako wrogów, przyznając lub odbierając terytoria bez przestrzegania jakiejkolwiek ustalonej zasady. Kleopatra Selene, biorąc pod uwagę kontekst dziejowy jej pochodzenia, skończyła naprawdę dobrze. Przez te kilkanaście lat, kilkadziesiąt, rządziła dobrze, cieszyła się życiem, można tak powiedzieć. Niestety trochę przedwcześnie zmarła, bo około piątego roku przed naszą erą. No ale trudno, czasami tak bywa. Jej syn Ptolemeusz rządził jeszcze później Mauretanią po śmierci Juby, no ale źle skończył, bo tam problemy miał z Gajuszem Kaligulą, a później Klaudiusz Mauretanię i tak całkowicie i oficjalnie zaanektował. To już był ostateczny kres tego hellenizmu tak naprawdę, tej ostatniej cząstki tej wyspy hellenizmu, już bardzo takiego zmienionego, ale jednak. No i jej szczątki zostały pochowane właśnie w tym wielkim, słynnym mauzoleum, które można podziwiać po dziś dzień. Tak więc morał tej historii może być tylko jeden. Królowa to zawsze jest królowa.